Nitro czyli mamy, mamy konfrontację.
Jest, jest.
Uśmiech.
E, dzięki za donata. E, cześć Sergiusz, halo, halo.
A co tam?
Ze zmianą kontentu o sto osiemdziesiąt stopni po sezonie pierwszym, to znaczy basen z kulkami, a przy M C później zapraszamy tancerkę na urodziny kolegi ma zły wpływ na waszą widownię.
Jest Friz gościem i wypowiadał się na twój temat i dużo ludzi na czacie prosiło o telefon do ciebie odnośnie tej sytuacji e, z tym, z tym liściem. No to e, może dam ci Karola, dam ci Friza.
Siema, to jest kurwa takie dziwne, że teraz mam ci mówić to, co mówiłem tutaj, ale dobra, powiem po prostu to samo, co mówiłem na live'ie. Mówiłem na live'ie, że zostałem zapytany o, o tą sytuację z liściem <laughs> już tym memowym i, i, i dlaczego tak, no ogólnie o tą sytuację. No i powiedziałem, że ogólnie mam do ciebie żal i, i, i mam, no i poczułem po prostu się źle z tym, że z, pokazałeś tylko część rozmowy, w której ja akurat w tamtym momencie, bo to był moment, kiedy Sylwester na nas mocno atakował, no i pokazałeś to w taki sposób, że jakby zostałem bardzo źle odebrany przez widzów, a w tej samej rozmowie ja cię przeprosiłem, sam ci powiedziałem, że jestem debilem i że jakby nie powinienem tak zrobić i ty zresztą sam napisałeś wiadomość, że ym, no to nie było tematu i wiesz, dla mnie to było dziwne, że piszę, że nie było tematu, ja ci napisałem później jeszcze raz sorry, odjebałem i nagle pokazujesz jeszcze wycinek tylko wiadomości, której, w której wychodzę na kretyna. No i to powiedziałem po prostu na live'ie, że poczułem taki nóż w plecy jednak i, poczu- i, i z tego powodu mam do ciebie żal i z tego powodu nie ma followka. Więc jakby to jest geneza i, i, i ludzie tutaj na czacie domagali się twojej odpowiedzi, no więc jakby to, jak chcesz, to to jest ten moment.
Znaczy wiesz co, to też, to też zależy w sumie, bo w momencie, kiedy się nie rozmawia, kiedy się nie rozmawia, to też nie czujesz, też nie czujesz jakby tak to, co ma na myśli, coś mówiąc, nie? Więc y, jeśli ja to odebrałem akurat tak na zasadzie, wiesz, no siema, coś tam kurwa, wypłacę ci liścia, wiesz, potem ja ci tłumaczę sytuację, a no to sorry. Więc w sumie tak, tak na zasadzie, że tak na
Ale to też nie było takie, a no to sorry, tylko tam rozwinięte to było, że dobra, rzeczywiście tam, bo ty napisałeś, że śmia- śmialiście ze mnie, ja napisałem ci, że sam bym się z siebie zaśmiał.
A dobra, dobra, już, już w tym, już, już teraz, już teraz czaję. Jak chcesz, to mogę w sumie przytoczyć, dlaczego nie pokazałem reszty.
Dobra, ciekaw jestem.
Napisałeś, bo napisałeś, że chodzisz do psychiatry, czy tam do psychologa i mówię, kurwa, ty, to w sumie tak trochę wkracza w, jakby w, w tematy medyczno-lekarskie.
Okej.
I mówię, kurwa, ty, no, no nie będę, nie będę mówił o kimś, że nie będę mówił, znaczy nie będę pokazywał o kimś tam, pokazywać przed x tysiącami osób, że wiesz, że, że ktoś sobie, że ktoś sobie na jakąś terapię chodzi, bo może sobie tego nie życzy, a ja miałem do tego też inne podejście, bo miałem do tego podejście takie, o ty patrzcie, ale beka, nie?
No wiem, wiem, tak też widzom mówiłem, że wiesz, ja też tak tutaj mówiłem widzom, że dla ciebie pewnie to w ogóle nie był jakiś big deal, tylko ja im mówię, jak ja się czułem, że po prostu czułem, że cię przeprosiłem i że jakby przyznałem się, że odjebałem, a jednak dostałem ja tego, kurwa, można powiedzieć, liścia, wiesz, online, nie?
A nie tak na zasadzie, wiesz, że
I że takiego wyciętego, że zostałem przedstawiony w bardzo złym świetle, a w tamtym momencie, w kontekście tego, co Sylwester nas mówił, tym bardziej to było z zdwojoną, strojoną siłą, nie?
to, to chyba też było coś na zasadzie, na zasadzie, ty patrzcie, kurwa, Ka- Karol już się wkurwia, nie? Już mu puszcza, tu, tu do Sylwestra napisał, tu mi mówi z liściem, nie? To, to, to ogólnie taki zarys i taki kontekst sytuacji był. No, ale Kurwa, nigdy to nie było tak na zasadzie, ty siema, nie no, Friz to jest kurwa najgorszy na świecie, grozi mi liściem, ja to ogólnie się teraz boję, nie wiem, czy mogę wyjść z domu.
Znaczy wiesz, Nitro, mi się... Mi się wydaje też, że okej, a wiesz, mi się wydaje też, że to jak ty to odebrałeś jest trochę inne od tego, jak ludzie to odebrali.
Tylko tak na zasadzie, ty, patrz.
I wydaje mi się, że część twojej wypowiedzi teraz, to ludzie mogli tak to odebrać, że właśnie Friz jest debilem, Friz jest coś tam yy, i że wypłacaliście, że udaje kozaka, a gdzieś tam, wiesz, jak, jak ta sytuacja byłaby prawdziwa, to rzeczywiście bym bronił jak lew, wiesz, swojej kobiety. Jak okazała się, że no jakby ja odjebałem, to się przyznałem i przeprosiłem, dlatego ja się z tym czułem źle i myślę, że widzowie akurat odebrali to też tak, jak ty teraz to mówisz, czyli że Friz jest kurwa tam, wiesz, lamusem, nie?
No ogólnie jak ja pierwszy raz ja się przebudziłem, ja na to patrzę, mówię, kurwa, dać mu adres czy nie dać?
<laughs>
Kurwa, ty, śmieszna jakaś sytuacja, nie?
No śmieszne, no śmieszne, no przyznaję, że...
Z drugiej strony ja ci powiem tak, do niektórych rzeczy, do niektórych rzeczy też musiałem dojść z czasem. Jeśli, jeśli w dniu dzisiejszym byłaby taka sytuacja, to bym do tego zupełnie inaczej podszedł. E, też z perspektywy czasu i z perspektywy pewnych rzeczy, które się wydarzyły w ostatnim czasie. I na przykład w dniu dzisiejszym jestem w stanie zrozumieć, że nawet mógłbyś być w chuj mega wkurwiony, bo no kurwa, koniec końców, jeśli wiesz, to jest twoja dziewczyna i tak, i tak wszystko na nią siadło w jednym momencie, to wiesz, co, to co dla niektórych jest beką, to w, jeśli dochodzi do takiej kumulacji, to niekoniecznie jest już beką i to tak samo śmieszne dla człowieka, który z tą osobą spędza, nie wiem, całe życie, nie? Więc
Znaczy też, żeby była jasność, jak ja myślałem, bo ja naprawdę nie wiedziałem, że ten shot jest beką i jak ty mi to wyjaśniłeś, to ja naprawdę już nie miałem z tym żadnego problemu, nie? Więc... Mm...
tak, ale dlatego ja mówię, że ja ogólnie całą sytuację też tak mówię, kurwa, gdyby się na przykład dzisiaj to wydarzyło, że też jeszcze inaczej bym do tego podszedł i tak, no nie wiem. No głupio mi nie jest, bo mi nie jest głupio, ale jestem w stanie zrozumieć to.
<laughs> Okej.
O.
Mam zrozumienie od Nitra, fajnie. No, no, okej.
Widzisz, a mówiłem ci, że ten, że to, że, że Nitro ma coś takiego, że nie, nie zawsze odbija, wiesz.
Okay. No, ja, ja ci powiem od siebie, że się poczułem trochę po prostu oszukany, bo miałem wrażenie, że prawda, która była w wiadomościach, była inna i że pokazałeś ty i, inną prawdę po prostu, wiesz o co chodzi? I ja tak się poczułem, ale też, tak jak mówię, dla...
Ja nie chciałem z ciebie psychopaty zrobić, o. Więc mówię, okej, tutaj jest beka, tutaj jest liść, tu jest śmiesznie, ale z racji tego, że napisałeś, że, że sobie tam jakąś terapię robisz czy coś, to mówię, nie no kurwa, to, to już w ogóle teraz będzie, że, że ekipa się leczy psychiatrycznie, nie dają sobie rady, coś tam, yy, fame gasi gwiazdę, wiesz, bo to kurwa też mogłoby w tą stronę pójść.
Wiem, no rozumiem.
Czy jest opcja na pogodzenie w takim razie?
Czyli, czyli w całym, w całym, w całym tym złym zachowaniu ja nadal uważam, że chyba na tamten okres zrobiłem dobrze, no bo też by było chujowo powiedzieć, nie? Co jak ktoś mi pisze, wiesz, no nie, moja mama ma raka, nie?
To to też nie idziesz, nie mówisz, no kurwa, w sumie jest taka sytuacja, wiesz, ziomek leży w szpitalu z mamą.
To dlaczego nie podkreśliłeś wtedy, że ja cię przeprosiłem i przyznałem się, że jestem debilem i że w sumie ja to zrozumiałem i że... No, no właśnie, no ja wiem dlaczego, bo dla ciebie to nie było... No mówię, to, to czatowi mówiłem, że dla Nitra obstawiam, że to po prostu nie była taka istotna sytuacja, po prostu pokazał kawałek zdjęcia jako ciekawostkę.
No nie, bo to, bo to nadal była taka beka, bo
No wiem, no wiem, ale wiesz, dla mnie to nie była beka w tamtym momencie.
Wardęga mówi, on do mnie też napisał, macie.
No wiem, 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 ja to rozumiem. Ja, i, i ja też tak obstawiałem, że tak było, natomiast dla mnie to nie była beka, bo to spotęgowało i mm, zwiarygodniło, uwiarygodniło słowa Sylwestra, które uważam, że znowu były też przekłamane. A to, a, a wiesz, ten screen gdyby był w całości,
A jakbym zeskrolował w dół, to by było to, czego ja nie chciałem pokazać, a jakbym to ukrył, to było, a co tam napisał, a czego nie chcesz nam powiedzieć? Chyba nas trochę oszukujesz.
no nie wiem, no nie wiem, no nie wiem, wiesz, no, no dobra.
Kurwa, to taki impuls był na zasadzie, on mnie też wyzywa.
Rozumiem, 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 natomiast mówię, mówię jak się poczułem i to wszystko, nie? No i tyle.
Nie no, jak się poczułeś chujowo, to, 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 to niedobrze, no.
<laughs>
No to, to też się na tym polega, nie?
Że nie, po prostu ja osobiście poczułem, że to jest uderzenie takie we mnie i poczułem się niesprawiedliwie z tym faktem i w okresie tamtym, kiedy wiesz, była afera, Wardęga nagrywał rzeczy, miałem wrażenie, że to uwiarygadnia jego słowa, gdzie uważam, że one do końca już same w sobie nie były, nie były yy, wiarygodne w stu procentach. No i, no i, no i, no i po prostu poczułem się tak, wiesz, przykro, nie?
Wróciliśmy jak coś, wróciliśmy.
Wróciliśmy czat, yy, tak, już ten.
Wszyscy są.
Już jest git.
O. A czy coś trzeba powtórzyć, coś, do, czego ludzie nie słyszeli? O, to może tak, Boxdel.
Eee,
Bo ty...
w sumie to przeprosin. <laughs> Czyli najważniejszych rzeczy.
Nie, no, może inna... Znaczy to, to ja otworzę. Ja powiedziałem, że, bo ogólnie powiedzieć komuś sorry w internecie to w dziewięćdziesięciu dziewięciu przypadkach procentów wiąże się z tym, że ludzie to robią o, albo pod presją publiki, albo czy coś, a jeśli ktoś rzeczywiście chce powiedzieć, no kurwa sorry, no to mówi to face to face, więc, więc no, więc jeśli, kurwa, no rozumiem, ale ja nadal na tamten moment uważam, że y, mogłem to zeskalować w dół spoko, mogłem to wszystko pokazać, ale no nie chciałem y, tej rzeczy likować, nie?
Rozumiem, czyli trochę przepraszasz.
Czyli trochę przepraszam, tak.
Dobra, to myślę, że follow na Insta może wrócić w takim razie.
Ja też ci muszę oddać, bo ja potrzebuję.
<laughs> No dobra.
Takie na zasadzie, o ty kurwo, ty też zabieraj.
<laughs> No dobra. No, nie, no, no wiesz, no ja mówię, po prostu, no, to...
Fuck you.
Ja nigdy nie myślałem ogólnie, że też ci powiem, że nigdy nie myślałem, żeby ktokolwiek do tego jakąś większą uwagę dołożył, nie? Przyłożył na zasadzie.
Wiem, wiem, ale wiesz jak to jest. Jak była afera, to po prostu rzeczy wtedy działają na ciebie dwa razy bardziej i czujesz, odczuwasz je po prostu dwa razy bardziej i takie rzeczy są dla ciebie dużo, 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 dużo bardziej je zapamiętujesz i twój, twój mózg działa trochę inaczej, no.
No tak, czaję. No to tyle w sumie, nie ma też co tutaj, co ten, prowadźcie się dalej, zapraszam na mój kanał i tyle.
No, no to tyle. Tak jest, tak jest, zapraszamy, no.
Trzymaj się, Nitro.
Trzymaj się, siemano.